Iluzji koła.
Kim jesteś?
Wiesz, kim jestem i po co tu jestem.
Nie musisz. Nie jestem zagrożeniem. Głoduję, bagna są zatrute, nie poluję już na ludzi.
Wiedźma cię przyzwała.
W snach kiedyś śniłem wilcze sny, teraz tylko głód i ból, krew.
Gdzie ona jest?
Gdzieś na bagnach. Nie ma innego wyjścia.
Jest. Znajdziesz dla mnie wiedźmę i przeprowadzisz przez bagno.
A potem...
A potem zobaczymy.
O, co ci zrobiła ta wiedźma?
Ukradła mojej córce medalion.
Jeśli mogę, po co ryzykować? Wiedźma będzie walczyć jak zaszczuty rosomak. Może cię okaleczyć, nawet zabić. Kup dziewczynie nowy wisiorek. Z czasem przejdzie jej smutek.
Nie przejdzie. Córka nie żyje. Ruszaj. Jak ci na imię, wilkołaku?
Berem.
Prowadź do wiedźmy, Berem.
Niedaleko stąd jest wilcza jama. Znajdziesz ją po drodze. W jamie są szczenięta. Wynieś je z bagien. Tu nie przeżyją. Albo zmienią się w coś złego. Czuję ludzi i wilka.
Ilu ludzi?
Nie więcej niż 10.
Nie wtrącaj się.
Czego tu szukacie?
Wadera polowała w okolicy od kilku dni, zabiła krowę i zraniła człowieka. Myśmy żelaza rozstawili.
Złapała się głupia. <laughs> Poczekamy, aż się zmęczy i popatrzymy se, jak walczy z psami.
Co z twoim uchem?
A co ma być? Nie twój zasrany interes.
Gdzie wiedźma?
Odejdź! Precz! Wynoś się z naszej ziemi!
Jeszcze nie. Niebawem, ale najpierw wiedźma.
Sam jesteś. Nas 10 i psy mamy. Chcesz skończyć jak ta wadera?
Spokojnie, nie musimy walczyć.
Idźcie już sobie. Ostawcie panią z bagien.
Wypuśćcie wilczycę.
Jeszcze wystarczająco nie osłabła.
Wściekła jest, wie, że zdechnie, ale jeszcze się nie pogodziła.
Zabierajcie się stąd.
Co, zgłupieliście? Bydło nam ubiła i dalej będzie polować. To wilk taka jego mać, wróg chędożony. Albo my, albo on.
Lepiej bym tego nie ujął.
Żywcem skórę ci zdejmiemy, przybłędo!
Zdychaj.
Szczeniak, jeden jeszcze żyje.
Chodź, nie ma czasu.
Nie przeżyje sam.
Prowadź do wiedźmy.
Misiakre.
Jest blisko. Gdzieś tutaj.
Wracaj do swoich wilczych snów, Berem. Uratuj szczeniaka, odejdź gdzieś daleko, znajdź jakąś niebrzydką wilkołaczycę. Żyj.
Pomogę ci.
Nie.
Pamiętaj, zaszczuty rosomak. Możesz tego nie przeżyć.
Wiem. Idź już.
Cierpliwości, siostry! Czuję, że nadchodzi. Dostaniecie jego duszę. Dostaniecie jego ból, jego lodowate cierpienie i najecie się nim. Już niedługo, siostry! Już niedługo!
Byłaś.
Czuję twój ból. Widzę strach. Rozejrzyj się. Czujesz ich nienawiść? Zabijałeś ich braci za garść srebrników. Chcą twojego cierpienia, a ty już nie jesteś groźny. Wróżby nie kłamią. Nie przeżyjesz tej walki. Jaskółka nie żyje. Został zamarznięty trupek w lodowej pustce. A ty się boisz. Czujesz strach.
Kłamiesz. Ja już nic nie czuję.
Jesteś inny. Cierpisz.
Przyszła ci ochota?
Chcesz śmierci. Czuję to. Znam smak oddechu samobójcy. Wróżby nie kłamią. Ta mała kurewka przeklęta krew zabiła moje siostry. Zostałam sama przez ciebie.
Nie mogę na to patrzeć. Zabiję cię.
Nie wtrącaj się.
Jesteś inny. Cierpisz. Chcesz śmierci. Czuję to. Znam smak oddechu samobójcy. Wróżby nie kłamią. Chcesz śmierci, Wiedźminie? Chcesz przestać cierpieć?
Wojna z Nilfgaardem zakończyła się całkowitym zwycięstwem najeźdźcy z południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida królestwa Nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redanią. Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, Emhyr var Emreis przystał na restytucję ich królestwa na prawach lennika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, a cesarz mógł dzięki temu skupić swe siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgaardu Temerczycy odzyskali swój kraj, a historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać figle. Rozprawiwszy się z Radowidem, Emhyr var Emreis rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę mglistych planów, cesarz nie znał litości. Jak zwykle. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił, ale stracił też przy tym swój dawny pazur. A Ciri? Ciężko powiedzieć. Nie widziano jej od czasu wydarzeń na Undvik.